Siema, w tym odcinku wszedłem sobie na arabskie, angielskie oraz polskie serwery.
Polska góra.
Moja psycha po tym odcinku upadła, więc powiedziałem sobie, że jeżeli wbijecie dwa koło łapek, to może kiedyś jeszcze wejdę na zagraniczne serwery. Dopóki nie wbijecie dwa koła łapek, nie ma opcji. I chciałem powiedzieć, żebyś zostawił suba, bo jak zostawisz suba, to na Discordzie HejsRP, czyli mojego nowego projektu, wyślę wam moje stopy. Więc musicie wejść na Discord mojego nowego projektu, pierwsza linijka w opisie i wyślę wam moje stopy na dwa koła osób. I oczywiście jak zostawisz suba. Full legit no scam. A tak serio to wbij tam, bo już w marcu planujemy start. Jak wszystko pójdzie dobrze i zależy mi na tym, żebyś tam wszedł. A teraz zapraszam do oglądania. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wywalamy Polskę, dajemy sobie American i idziemy sobie na amerykański serwer G L G Live, Exiting Freedom, P V P mode, a to chyba jest P V P serwer. Custom uh, cars and speed. Właśnie zaakceptowałem, że pobierają moje dane, moją kartę kredytową i wszystko. Wow, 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 co to jest za gówno? <laughs> Widzowie, zostawcie lajka i suba, bo ja tu poświęcam swoje I P, swoje dane prywatne, że wchodzę na jakieś takie dziwne serwery i serio, jak nie zostawicie suba, to mi będzie przykro. Ale ten loading screen wygląda jak totalny ściek. Preloading collisions tam w prawym dolnym coś mi pisze. Ogólnie wam się spodobał ostatni film z niemieckich serwerów, więc postanowiłem wejść sobie na Ameryczkę. Full Ameryczka. Okej, tutaj mamy jakiś poradnik. Wow, F jeden, F trzy, dobra. Po fajne, ej, to akurat fajne, nie? A ja tu nie przyszedłem oceniać. Ja tu przyszedłem... O, dobra, to wygląda jak gówno jednak, jednak przyszedłem oceniać. Ja, co to jest? Kozako Antonio. Ale fajne, dobra, ej, taką kamerę to jest jedna z lepszych kamer, w sensie lepiej, jedna z lepszych kamer. Fajne to jest po prostu, tak? Spie... Wypuść mnie, o dobra, wypuszcza mnie chyba stąd. Wow, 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 ty, to jest G T A Online fivem? Wow, będę C P D-em. You must disable screen kill effect in setting. O! Co ja robię? Kradnę motor, ty, nie mogę. Co tu się dzieje? To wszystko wyje jak jakieś pos... Tam ktoś biega, biegnie, biegnie, wbieg do środka. What's up guys, what's up guys, you, you hear it? You hear, you hear this f*** sound?
Yo. No, is is it like a siren?
Ah, yeah, yeah.
Oh, okay. You flex your F one and send a report.
Dobra, widzowie, wyłączyłem to. Wyłączyłem te... Tam się w ogóle strzelają, ale wyłączyłem te piski za... Tak uszy bolały. Hello, hello my friend. Oh, sorry my friend. Hello my friend, hello, hello. How are you, how are you man? Uh, you look like... No, I, I have to, I have to, uh, jak to się mówi? I have to naprawić your face, I have to naprawić your face. Wait, no, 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 chill, chill, chill. I repairing you, man. I repairing you. No, no, stop! Can you stop? No stop! Nie wiem, ty za parówo, bo cię... Oh, oh, stop, man, stop! No nie wiem, nie mogę. I, I f you, man. I f you. I try to repair your face, man. Oh! Sorry, man, sorry, sorry, sorry. I, I don't want to do this.
Le- learn to drive, okay?
No, I, I sorry, I sorry, man. I like you.
Yeah, just uh, learn to drive.
Yeah, yeah, yeah. Spier... Czemu mi powiedział, że mam się nauczyć jeździć? Jak ja umiem jeździć? sto dziewięćdziesiąt jeden osób to niby gra. Ogólnie to wszystko, te deutschlandowskie serwery, czy amerykańscy, czy co to to jest, to wygląda jak takie zacofane coś. W Polsce są ładne skrypty i tak dalej. Nie wiem, dlaczego to, to tak to wygląda. Wow, ale mają fajny ogródek, ty, patrzcie to. Myślałem, że to w ogóle coś jest, a to jest jednak tylko takie coś. Jakiś chłop tu jest. How are you?
I'm okay. How are you, bro?
I'm okay too, my friend. Uh, you are new in the in this city?
Yeah.
Uh, you have a gang or something like that? You are gangsta?
Nah, nah, nah. I I deliver pizza.
Okay, okay. You like police and something like this? Uh, I think you are uh, rude, you know, you are rude and you go confident.
Oh, you think I'm a cop?
You are not a cop, bro?
No, uh, right now I'm eating an apple.
Oh. Uh, can we record a video, uh, TikTok, like like this, man?
Oh, no, it's okay. I'm about to get off, man. I was about to, I was just filling up my health for whenever I get back.
You are famous or are you no no famous?
Nah, I'm not famous, bro.
Okay, um, so sad, so sad, bye.
Bye.
Ale fajny ziomek, ty! Jakby to jest W L off, ale da się pogadać z tym typem. Najebałbym mu, ale to nie w moim stylu, tak, jestem roleplayowcem. Ty, kumacie, poszedłem sobie zjeść, wracam i mam perma. Naha.
Can.
Kozako, koj...
Yo, what G P S out? What the fuck?
Mail confirm. O co tu chodzi?
Happy birthday to
I'm G P S out.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Spi W ogóle wszedłem na jakiś serwer, to miał być roleplay serwer, a to chyba nie jest roleplay. Hello, hello.
Yo, nigga.
Stop talking, I'm, I'm on Twitch.
The fuck up, bro.
Man, I, I...
Fuck yo, Twitch and you.
Man, no, stop! I have N-word pass bridge. I can talk, you can't, you are, you are white.
I'm sorry, bro. I'm sorry, bro. I'm sorry, I'm not white, but how dare you call me white?
Fuck you. To, so why you white?
I'm albino.
You are... You are fuck.
Shut the fuck up, nigga.
Yeah, shut the fuck up, don't talk to me. Why you why you biegasz za mną?
Fuck your Twitch stream, put.
Na chuj za mną biegasz, kondonie?
Chill on your Twitch. You don't do shit, bitch.
Why, yeah, fuck, fuck, P-words, P-words and something like this. Hello, you wanna fight? I know, I know, I know. Come fight, bitch. Zamknij pi... Dobra, ja chyba nie, nie wszedłem na roleplayowy serwer, nie? Idę tutaj i tu się kupuje chyba klameczkę. Bo co tu się kupuje? Co tu się robi? E, open shop. Wow! Kupiłem gnata! Nie wiem, kupiłem coś. Nawyzywałem się z dzieckiem i tylko chyba tyle. No tu nic więcej nie ma. Czas quitować. Co to kurwa? <laughs> Nie mogę! Co to jest za serwer? Kozako X D D D zero jeden zero jeden dwa tysiące. Ja pierdzielę, co to jest? Co to jest za rozje... Ja pierdzielę, wygląda jak typowy Arab. Ale tu oni mają... <laughs> Jakie to jest duże! Tu widać ludzi normalnie. O, sweet. To jest jakieś scena malejku, kurde, bum bum. Napiszę im hello. Chyba nie działa moje hello. Wow, patrzcie, co tam się dzieje, ty! Man, you are łysy. I know it, I know it. I like łysas. Łysas is a good. Uh, I like a kinda of łysy. Pytanie, czego mogę w ogóle zabić? Chyba mogę. Ale w ogóle jak to wszystko wygląda na prawo, to przecież wygląda tak tragicznie. Wow, a, e, you, e, stop R D M, stop R D M, stop R D M, stop R D M. No, no, no. I, I, I like you, man. I like your pu- Stop! Jakieś arabskie coś mi się... Co to kur... jest? Stop, don't, no, please, I, I, uh, I like you. Why I got permabanum? Co tu się dzieje? Dostałem jakieś ostrzeżenie chyba. Why I can't run? No! Ty śmieciu! Oh. Sana, Sana, uh, hear them, he's, uh, he's cheater.
What what what?
Man, uh, he, he kill me, he kill me.
You are black.
For nothing, for nothing. He's, he's kur...
Yeah yeah yeah. وش اسمه كل
Yeah, he killed me, he killed me for, uh, for uh, nothing, for nothing.
Police, please, speak for police.
It's R D M, R D M.
No, no, no.
It's random deathmatch, śmieciu. What, what you want, motherfucker? What you want now? No co, powiedz coś, powiedz coś. Kondonku, frajerko, menu, k... p... Oh, wow, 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 no, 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 uh, no, it's only prank, it's only prank. What to co wyciągnął z dupy? Spieprzaj! Co on z dupy wyciągnął? Ja pierdzielę! No, it's only prank, it's only prank! Uh, I'm Marcin Dubiel, no, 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 I, ty ku... Zabijam cię, frajerko! Z dupy wycię... O! No i umarłem. Dobra, wychodzę z tego arabskiego serwera. Wracam na Polskę, ja już dostałem depresji, normalnie nie mogę. Totalnie nie mogę. Chyba byście musieli dobić dwa koła lajków, żebym w ogóle wrócił na tamte serwery, więc nie dobijecie.
Musisz mnie bić, chłopie.
Salam alejkum? Malejkum asan?
No zostaw mnie, kondonie.
Salam alejkum?
Nie wiem, zabić cię.
Malejkum asan?
Fraj... Bity.
<laughs> Jak się...
W domu.
Malejkum asan?
Ała, ała!
Um, Stanowski jest na kanale Zero, debilu.
Stanowski, zabij go.
Nie ma Stanowskiego.
No nie wiem, jakiś kondom.
<laughs> Jak się wku...
Goń go!
<laughs> Nara, frajero.
Wiem, te s*** masz. Chodź tu. No chodź, taki kozak byłeś.
<laughs> Dobra, idę mu na jeszcze raz.
Taki kozak w necie byłeś, wiadomo co potem w świecie, nie, frajer?
O co chodzi wam?
Bij go, a nie, pyta się. No i co teraz?
Chodź.
I co teraz, płakany dzieciaku? Boli cię to, co?
<laughs> Co to jest za te...
Boli.
Mega mnie boli. Stary, nie, nie wstanę, nie wstanę, boli mnie.
Wracaj.
Ale ty jesteś ci... naprawdę.
Pomóż, bo mnie śmieć zaraz zabije.
Ale ty jesteś śmieciem, naprawdę. Co tu się odwala? Idę jeszcze tamtemu nadupcyć.
Co ty odpierda... Kur...
Spokojnie, zamykam ich w środku, spokojnie, spokojnie, zamykam ich w środku.
Jeden na jeden, jeden na jeden.
Nie, bo jesteś łysy.
Jak to?
<laughs> Nie no Boże, jesteś taką ci...
O!
Nie wiem, ja zostaję gala fighterem, nie? Ja powinienem zostać gala fighterem. Oni są tacy słabi. O, witam pana bardzo serdecznie. Witam, witam pana. Dzień dobry. O, rozumiem, rozumiem, bardzo dobrze. No, ja rozumiem, rozumiem. Wszystko rozumiem, proszę pana. Mam nadzieję, że panu się ułoży jakoś. Do widzenia. <laughs> Ja pieprz.
Małpa!
Tatuś!
Małpa!
Gdzie byłeś, tato, przez całe życie?
A w szpitalu.
Psychiatrycznym?
No.
Jasne, cześć Kasti, witam cię bardzo serdecznie.
Witam.
Gdzie jedziemy? Zostaniemy przyjaciółmi?
Można?
A kim jesteś?
Nie wiem.
Yy, ja chciałem ci powiedzieć, pamiętaj, skurwys, nie mam przyjaciół, zabijam cię.
Ała.
Jak dotrwałeś do końca, napisz w komentarzu kolega.